Czapka kolabo SpongeBob Borussia.
Nie wiem.
No wiem, ale...
To się
No właśnie. Takie widoczki dzisiaj mamy. Rafał dostał ciastko na koszt firmy.
Zadowolony jestem. Chyba lubię ten klub.
Tak wyglądają bilety. Pokażę z przodu. No właśnie. Ostatnio tego nie zrobiliśmy, ale dzisiaj wyjdziemy. Serdecznie witamy.
Ale to nie Śląsk. Znaczy, no nie mogę nigdzie
Ej, ładny.
Ale mały.
Są mały, patrz tam.
Idziemy na górę?
No ale Śląska Wrocław jest większy.
A nie masz...
Co, nie ma tu nic interesującego, nie?
Nie ma nic. Stadion wicemistrza wiecznego. Bardzo nudny. Nie ma co tu oglądać. Śląska Wrocław Better.
A tak chciałem pojechać, no dawajcie się stadion.
Co ty pierdolisz, farmazony, człowieku? Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy na Signal Iduna Park. Razem ze mną jest Rafał Salamon, prezes firmy Hołd.
Dzień dobry, witam.
Ja mam jedno zasadnicze pytanie. Czy kierowcy jeżdżą pijani?
Miło mi bardzo, że mogę być sponsorem tego pięknego klubu. Za niedługo będzie tutaj moja, że tak powiem, moje miejsce na tej kafelce. Stadion będzie się nazywał od teraz Hołd Arena.
Czy piwo będzie za darmo?
Tak, piwo będzie lane tutaj litrami. No tak.
Ciekawe, czy się ktoś przebiera.
Martyna? Cześć fani, cześć.
Sanitarka, tak jak mówił ten.
To ty jesteś fanem, co ty tu kurwa robisz? To jest wejście dla...
Halo, mamy tu jednego wariata. A bez sensu, że... Zimno faktycznie, nie?
No ale kurde.
Jak myślicie? Wyjdzie dzisiaj, czy będzie grzał lawę?
Mamy rzadki gatunek samochodu. Ogólnie to jest Smart, wytwór Mercedesa, aczkolwiek ma oznaczenia Brabusa. Jest to małe nieporozumienie, gdyż Smart jest budżetową firmą Mercedesa. No tam ma gówniany silnik, ale jest...
Co to jest?
Orzech włoski. Ani go nie zda.
Wydechy ma z Brabusa. O co z tym chodzi?
Smart nie jest elektryczny?
Nie. To te nowe tak, ale ten jeszcze jest spalinowy.
Nie. Dziwny zbieg okoliczności, bo akurat idziemy do Muzeum Motoryzacji.
Ale to...
O. Ale jest zrobiony.
Zobacz na dół, nie? Ten to by po Wrocławiu nie jeździł.
Wow.
GTI-ka nie nagrałeś.
To chyba coś zgniotło ten samochód.
Pace Automobil Muzeum w Dortmundzie jest bardzo godne polecenia. Dałem 14 euro, zapłaciłbym spokojnie z 20.
Kawał historii jest tutaj zostawiany, jak na przykład tutaj Lincoln. Wir sagen Dankeschön. Tutaj. To wiesz, o co chodzi.
Ale blisko.
No jak to się nazywa? Stacja pociągowa w Łodzi. Gdzie tu jest zamknięte?
Ale to na ostatnie?
To działa?
Nie wiem.
Czekaj, zobacz tam może.
Tam masz... No wieje, nie będzie nic słychać na vlogu.
Ej, to jest to, którego...
Tutaj i tak nie będzie nic słychać. Ist auch egal. Auf jeden Fall.
Nie mogę złapać fokusu na nią.
Zdjęcia mam.
Trudno.
Nie można sobie klapnąć na chwilę i stamtąd jest zarąbisty widok, jak tam idziesz do tego parku. To idziemy?
Mhm. Dzisiaj Q&A. Martyna, powiedz do ciebie pierwszej. Co ty tu robisz? Widzowie nie pytali. Dobra, nic, nieważne.
No.
Twoja opinia rzetelna o vlogach.
Są fajne, ale takie...
Mało dynamiczne? Nie wsadzam ci nic do ust, tak, to żadnych słów, ani nic tam.
Bez pomyślenia są?
Tylko
Tak.
Test zgodności. Lewa ręka to Łukasz, prawa ręka to ja.
Pierwsze pytanie. Kto pierwszy wstaje rano?
3, 2, raz. Ja.
Łukasz.
Kto pierwszy zrobił prawo jazdy?
3, 2, 1.
Kto pierwszy zaproponował spotkanie?
Cheese!
Tnij to. <laughs> Zatrzymaj. Ne.
<clears throat> Już?
No dalej następne.
Kto pierwszy przedstawił swoich rodziców? <laughs> Kto pierwszy przygotował obiad dla drugiej osoby?
Na pewno Łukasz.
100%.
Kto bardziej bałagani?
Ja. Ale w kuchni Łukasz więcej. Zresztą wiadomo.
Ja więcej? Ja przynajmniej posprzątam. Od razu posprzątam.
Stoi jeszcze chwilę, zanim to posprzątasz.
A u was stoi kilka dni.
A wy tu często pijecie?
No.
To kto więcej pije, jak już ten? Spożywacie alkohol?
Myślę, że Rafał.
Chyba ja.
No.
A kto szybciej kończy?
Łukasz. <laughs>
A kto częściej przeklina?
Ja dużo.
Może Rafał, ale czasem jak się zdenerwuje.
A na vlogach wycinany jest Łukasz zawsze.
Nieprawda. To Rafał cały czas przeklina, na vlogach widać, że nie ma tego.
I to mnie denerwuje.
Kto pierwszy traci cierpliwość?
O, ja będę u siebie.
Ja jestem w chuj niecierpliwy, nie?
W sensie ja jestem cierpliwy, ale tutaj bardziej krzyczę może.
A kto pierwszy wyciąga rękę po kłótni?
Razem. Raczej.
Vape Nation.
To ogółem tyle, bo później są pytania, kto pierwszy powiedział kocham cię.
Tak sobie zrzuciłem.
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me.
No wymyślili.
Feel short of confidence, my hands begin to shake.
Jesteś cipa po prostu. Nawet nie próbowałeś.
I thought I knew you, but I barely knew your name.
Gołąb czeka tylko, aż ktoś przejdzie. To krowy tak robią.
A weź to tak szybko, to
Ile mam metrów? 100?
Ale ta wieża, na której byliśmy.
No. 215.